Zapomniałem, jak to się nazywało. Trudno. Yy, on jest yy, bardzo potrzebny. No w ogóle tutaj się zawiera s-, yy, sojusze partnerów handlo-, handlowych i tak dalej, i tak dalej. I tak my tutaj umowę handlową, żeby na więcej kasy przychodziło.
Welcome, noble friend. There is much to discuss for our mutual benefit.
Mamy także może na jakiś innym rodzie, o na przykład na Kiso zaprezentuję. Możemy zażądać umowy handlowej, co nam e, przebywa kasy na turę.
Welcome, noble friend. There is much to discuss for our mutual benefit.
I tak tutaj turę, tury się rozdzielają na pory roku. Czyli wiosna, lato, jesień, zima i rok idzie, czyli cztery tury i rok idzie. Za-, zażądaj przymierza, sojuszek, yy, domyślacie się, uczynienie wasalem, yy, aha, yy, co będą pod twoją władzą, ale wszystko ród i tak dalej. I no, oni będą takim twoim podopiecznym klanem. Yy, wypowiedź wojnę to, to pewno wiecie. Zażądaj przyłączenie się do wojny. Możemy yy, poprosić o przyłączenie się do wojny po naszej stronie yy, na, in, na jakiś inny klan. Yy, zażądaj, to nie wiem, yy, no zerwanie przymierza, prawo przemarszu, czyli że może by, z, jak podpiszemy yy, z nim właśnie yy, prawo przemarszu, to może możemy się przechodzić po jego terenach yy, bez, bez jego, yy, bez zerwania sojuszu i tak dalej. Yy, przydatne. Opcja danina, czyli hajs, kasę, żeby dawać, aranżowanie małżeństwa, yy, no, żeby ten, no, żeby, no, połączyć, yy, no, myślę, że się domyślacie, że nie chcę się tłumaczyć. Dobra. Aha, sojuszu nie, byście nie wzięli.
Welcome, noble friend. There is much to dis-
Tak.
Welcome.
Dobra. Murakami, czemu, czemu wy chcecie ze mną wojnę, skoro wy macie jedno...
Speak carefully, for my sword is ready to take your head.
Dobra. O Gigi na... O Gigi. Nie wiem, jak to się nawet czyta, ich nazwę.
Welcome. I'm here to listen and to seek a worthy outcome to our discussion.
O Gigajatsu, nie wiem. O Giga. <laughs> Dobra, na umowy handlowe, przymierze. O, świetnie, dobra. Yy, dobra.
It is
Już mamy dwóch sprzymierzeńców, czterech partnerów handlowych, jednego wrogów, plackowaty klan Murakami.
welcome indeed, my honorable friend. What shall we discuss in the hope of mutual...
Dobra, to może już wyjdziemy z tego opcji. Tak, biegłość w sztukach. Yy, tutaj rozwijamy swoje sztuki, dostajemy nowe umiejętności, na raczej takie yy, pierdoły jak jeden do plus zadowolenia w, możliwościach rodu, nie wiem o co kaman. Zwiększa dochód na przykład z handlu, widzicie takie pierdoły. My będziemy w Bushido, czyli w walce, a nie w chi, czyli y, można powiedzieć, że y, rozbudować y, y, Jezus Maria. Gospodarką się zająć. Ja Bushido najpierw. Yy, I tak, finanse to wszystkie tutaj, dochody i tak dalej. Mhm. I ten duży przycisk odpowiada za koniec tury. I tutaj miesiąc tutaj skarbiec rodu, czyli ile mamy dostępnej kasy. Dochód rodu, czyli yy, ile nam przychodzi yy, z umów handlowych, w ogóle naturę ile nam przychodzi i żywność, która jest yy, potrzebna, żeby bunty się nie rodziły. Jeśli jest niska potrzeba zacząć yy, budować na przykład farmy, ale to potem, choć teraz zbudujemy. I tak, yy, budowa. Zbudujemy na twierdzy nasz, nasz zamek i ulepszone nawadnianie. To właśnie dla tych polenek ryżowych, które dostarczają nam żywność. Mhm. Dobra. czterysta pięćdziesiąt i może pierwsze wojsko zwerbujemy. O Jezus Maria. Werbunek. Ashigaru z Yari. Oni są podstawową yy, jednostką yy, w Shogunie. Podstawowa piechota, jednostka piechoty.
ご用でございますか。
I tak. Yy, tutaj mamy jakiegoś wroga. Ja z nim nie chciałbym na razie z tak małą liczną armią yy, walczyć yy, samemu, więc zaatakujemy go, ale włączymy automatycznie rozstrzygnięcie bitwy.
ご用でご ざいますか。飢えておりますぞ。
Ale najpierw zapiszemy. Tak. Widzicie, tutaj macie przewagę. Żółty to jest mój kolor, czerwony przeciwnika. I tak wyraźnie przy, yy, wygrana. Tyle jednostek stracił, tyle ja straciłem. Aha, dobra, fajnie. I
遅れぬように。
no i świetnie. Yy, mam nową umiejętność. Może ich dobijemy do końca.
我が刀は殿のもの。
Żeby mi nie przeszkadzali i przyjmiemy ich stolicę. Ta, tutaj nie będę zapisywał. Przydarzyła mi się przy, przykra rzecz, bo mi się zrąbał monitor. I gram na innym, na większym, ale to już niestety nie mój. No to długa sprawa, mówiąc. O, w pewnym sensie mój. Ale to chciałbym rozmawiać o tym. I tak, nasz generał y, awansował, a raczej, no, generał.
殿への忠誠を誓います。
I tak, świta, co tu daje? Mm. Mm.
To. I to. Dobra. I to na tyle. Widzicie, tutaj macie przedstawioną całą mapę. Patrzcie, jak ona jest długa. Świetnie. I podbić całą Japonię to sztuka. Tak. Mhm. To kończymy turę. Może się jeszcze da przesunąć wojsko? Dobra, to już maksym-, maksymalnie. Dobra. Kończymy turę. Mam nadzieję, że mnie sojusznicz, sojusznik, że mój jakiś sojusznik mnie nie, nie zerwie paktu, bo jak zerwie, to będę musiał wracać najprawdopodobniej do stolicy mojej Kai. Aha. Dobra. Weźmiemy odwrót. Choć nie wiem. Czekajcie, ja mam lekką jazdę. Znaczy mój generał jest lepszy. Bardziej doświadczony, ma samurajów z Yari, on ma dwóch Ashigaru. Lekka jazda Takedów, to od razu łuczników by poszło i... Dobra, nie. Weźmiemy walkę, zobaczymy, co się stanie. Kurde, generała straciłem. Trudno.
その場で休め。
Yari
Dobra, tutaj ten filmik wyskoczył dlatego, że zwerbowałem...
Ashigaru provide excellent defense.
Yy, zwerbowałem Ashigaru z Yari. Dobra, nie będę... O, panem. Dobra. I mu widać zostały dwie jednostki. My też tutaj pójdziemy.
我が一族のために戦おうぞ。
O. Oho. Aha. Yy, dobra.